Puść! Puść! Puść ją! O kurwa, szczyt masy.
Serio się boję, że to wyleje, bo Bartek powiedział, że się może wylać.
Standardowo chcemy się przejechać po dwunastolatkach.
Pierwszy?
A jak nie, no to wiadomo, że chuj mi w dupę.
Dawaj, Bartek. To jest ten taniec, tak? <laughs> Nie! Ale przecież ty jeszcze nie walczyłeś. I mniej więcej tak się czujesz.
Ja pierdolę! Jebać tą rywalizację! Trzeba to rozpierdolić!
Przysięgam ci, że nie podglądałem.
Tam gdzie ja z... Tam gdzie ja zajdę... Kurwa...
Nie, nie.
Zeskocz z tego.
O kurwa. Zajebałem się. Pustka, kurwa.
Oczodół poszedł chuj.
Dobra, to koniec. Outro song daj. O kurwa.
No z bokiem.
Ty bo musisz owca stabilizować też ją.
Stabi...
Leci, kurwa!
Jest git! Mam ją! Mam ją!
Ale ona leci tu!
Daj ją na nie...
A, mam ją!
Ale ona sama leci, kurwa.
Dawaj! Trzy, bo już czuję! Trzy, cztery!
Kontroluję tylko...
Kontroluję! Puść!
Ale ona
Puść! Puść! Puść ją!
No właśnie, Leci tak!
Dobra. Owca ma sekundę. Następny.
No. Ona leci tak właśnie! Dawaj! Co się stało?
Kurwa, zerwa.
Dłużej przytrzymaj. Dłużej. No, tyle. Dłużej jeszcze.
To o to chodzi, żeby było nie za prosto.
Dobra, czyli to nie jest jak I C Tower, to trzeba wyliczać.
No.
To Sakerowi by się, ale by mu się spodobało.
Trzeba mieć wyczucie właśnie tego za. Musisz dalej stanąć, żeby się odbić.
No. Tak, to już rozumiem.
O, Już za blisko podszedłem.
Ale Sakerowi by się spodobała ta gra, powiem wam. Niesamowicie.
Na prawo. A, dobra, wskoczył ci.
<laughs> Saker żałuje, że jest u doktora Biernata. Dobra, mamy tequilę dwa dni temu, zobaczmy. Namówię chłopaku, żeby zrobić muzeum, galerię pierdów.
Myślałem, że to moja słuchawka.
Poszło coś? Kukaracza, pamiętam to, jak dziś. Pamiętasz ten dzień dokładnie? Ja dokładnie pamiętam.
Ja już na głos.
Jagoda?
Ło, jaki fajny pies.
Kosmo, co tam jeszcze było? To była po prostu jak prawdziwa rzecz. A tutaj...
A to robót teraz.
O kurwa, szczyt masy. Tutaj był szczyt masy, no.
No nie mogę znaleźć, boję się, że wyleję.
To możesz nie, bo paska odsłonić, jak jesteś taki.
No weź. Pomóż mi. Serio się boję, że to wyleję, bo Bartek powiedział, że się może wylać. Bartek tu jest w ogóle? Nie położył? No kurwa, o co chodzi?
No położyłem, no weź.
Ty już masz ten produkt, owca?
Nie wiem.
No to weź go znajdź.
Ja jakiś telefon mam tu.
Dwa obozy są. Ja, jest osoba i tak. We, co, szukasz ten światła? O, tak będzie lepiej.
Tutaj by...
Dwa obozy.
Dwa obozy są. Ja, jest osoba i tak.
Jest tak. Słuchaj, nie rób tak. Trzeba robić dokładnie.
Ale ja robię inaczej, bo tak jest szybciej.
Ale jest jeszcze druga osoba i mówi na przykład, że ja lubię poszarpać, lubię poczuć impuls. Która osoba ma, która osoba ma rację?
Tu jest taka osoba.
Trzy sekundy. Daję wam na odpowiedź. Trzy, dwa, jeden. Która osoba ma rację?
Ta, która ma grubsze plecy.
Ale oglądaliśmy wczoraj po meczu Niemcy z Chorwacją, Kostaryką, przepraszam.
Kostaryka. Kostaryką.
Małpy, które się przeglądają w lustrze, wiecie, zostawili im, spuścili im lustro w środku dżungli. No śmieszne, że tak potężne stworzenia są w stanie urwać ci i ci urywają łeb w sekundę, patrzą się w lustro i są zgubione. Są tak silne, ale zarazem poświęceniem tego, że są tak silnie, silne jest ta głupota ich, nie? Że są tak głupie.
Oby nam też się udało.
Z czym?
Tak głupim być jak ona.
No, żeby, żeby zmaksymalizować siłę, no.
Chciałbym taką siłę mieć.
A...
Ty to w sumie dobrze, że są lustra na siłowni. Bo będziesz wiedział, w którym momencie.
<laughs> No tak!
No.
Ale zobacz!
To po to one są!
Ale no właśnie, no!
Zawsze były, a my się przeglądamy, kurwa.
Ale... No, ale im właśnie przecież jak ci te osoby, co trenują, stoją i patrzą w te lustro. I dopinają, dopinają swoje mięśnie, patrzą się w lustro. Dzisiaj jest ten odcinek z tego względu, że wszedł nowy update do Fortnite'a i jest odświeżona grafika, jest kilka nowych mechanik. Błażej może w trakcie odcinka będzie nas uczył tych mechanik razem z Roburem, bo tutaj jesteś patronem odcinka. I standardowo chcemy się przejechać po dwunastolatkach, chłopakach, spokojnie. Po dwunastolatkach chcemy im pokazać, chcemy im pokazać e, po prostu, że są zerami, prawda, Robert?
O, będą szociki.
No tak, tak, gnoje małe.
To co dajemy teraz?
No palion, palion, palion.
Mike Montana? Palion.
Tu będzie wysoko.
Ta? Jest od razu świeżak.
O, kurwa.
Super pio... Puszczam na pełnym wyciszeniu dźwięku. Zobaczcie, jaka to jest społeczność.
Czekaj.
Na cztery...
Ale po, czekaj, czekaj.
Co?
Jeszcze raz przeczytajmy to.
O wyciszeniu pewnym?
Czy ja czegoś nie rozumiem?
Super piosenka, puszczam na pełnym wyciszeniu dźwięku. A nie.
Czyli, że mu się nie podoba.
Okej. Za szybko, za szybko. Ty, faktycznie, ogień.
Możliwe.
Zanim zacznę słuchać, jak wyjdzie, to się przygotuję i wykonam tak.
To jest jakiś mem.
<laughs> Amputację uszu, okej.
Na wyciszonych słuchawkach.
Czegoś nie wiemy tutaj.
Z mlekami mam tak, teraz się może okazać po tym, że, że nie mam racji jednak, ale jestem tak raczej w stu procentach pewny, bo ogarniam, ogarniam o co chodzi, że to ma tam trzy, trzy i dwa, coś takiego, że to powinno być.
Nom, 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 nom. <laughs> ale, ale jestem tak...
No a jak nie, no to wiadomo, że chuj mi w dupę, ale <laughs> idę na pewniaczka, że jak to, to strasznie się zdziwię.
Pierwsze?
Pierwsze jest tłuszcz, tłuste, bo jest bardziej, jest fajniejszy troszeczkę smak, a to drugie jest trochę jakby bardziej rozwodnione właśnie.
Na bank.
Ja nawet po konsystencji obstawiam to drugie.
Że jest fit, że jest zero.
Wydaje się tłustsze. Nie, ja na odwrót mówię niż wy.
A, na odwrót, ale właśnie kurczę boję się tego.
Wydaje się tłustsze w konsystencji.
Boję się tego, bo mi smakuje, o wiele lepiej mi smakuje pierwsze. A dobra, ja zostaję przy tym, co powiedziałem.
Wojna! Ktoś wygrał, ktoś przegrał.
Zostaję przy tym, co powiedziałem. Jeżeli mleko zero jest lepsze niż...
To już ogólnie wygląda właśnie jak, no po prostu inny płyn niż mleko, bo zostało usunięte wszystko tłuste.
Dobra. Czy oznaczony taśmą kubek jest z mlekiem zero czy z mlekiem trzy przecinek dwa procent?
Ja mówię zero, oni mówią trzy dwa.
Zostanę przy tym też.
Kubek oznaczony taśmą jest z mlekiem trzy przecinek dwa.
Czyli jest sma- smaczniejsze.
Czyli Robur jest mistrzem mleka.
Nie no, ja też.
No ale Robur był w stu procentach pewny i chuj mu w dupę, jeśli nie.
Dobra, jest sto dziesięć, no zobaczmy, zobaczmy, czy Bartek będzie miał... Tutaj edytował coś, że mi coś wchodzi. Dobra, jedziemy. I góra na mnie, dawaj na mnie, dawaj, dawaj na mnie, dawaj na mnie, jest, kurwa!
Dawaj, kurwa, dawaj, dawaj, kurwa! Kurwa mać!
Dawaj Bartek, dawaj jakąś edycję, czy to Błażej składa?
Błażej, Błażej.
Dawaj Błażej. Teraz jest ten taniec, tak? Teraz jest ten taniec? Dawaj Błażej, jedziemy, kurwa. No jest sto dziesięć, nie?
Dobra, nie będę robił dalej, bo bez sensu ten.
Nie, nie, to nawet już my się porządzimy tak
No.
Mi to i tak starczy, ja to nie muszę jak
samo.
Dobra,
więcej.
Czekaj, ale tutaj, poczekaj, tutaj...
plot twist. Plot twist, zajebaliśmy ci sto jedenaście kilo, żebyś pobił
Tak?
Niego.
Don Diego na nieświadomie.
No!
Kropli potu nie uronisz przez noc. I wiesz, już człowiek się tak... A ty przebiegły saker.
Dobrze, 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 bo gramy, gramy w jednej lidze.
Zajebiście. Ty, no to... Ale rozumiem Mateusza, bo to jest tak trudno, kurwa, tylko zrobić jedno ćwiczenie. No wyobraź sobie, że my przychodzimy dziesięć lat temu na siłkę i mi, po... i mi powiesz, że jedno ćwiczenie...
Ktoś mówił, ale ktoś mówił nam na pewno.
I ktoś to mówił. Słuchaj, je... wy... jedno ćwiczenie trzy pięć serii mocnych wystarczy, nie? Tego dnia.
Bym się na niego spojrzał, weź spierdalaj. Jak to, jak to mówią na tej, na, na konferencji, jak to wczoraj było?
Dobra, zamknij p***ę, człowieku, jesteś już skończony i właśnie po twoich znajomych.
Dobra, utkaj, utkaj.
Ta, dobra, utkaj pizdę, nie?
Dobra, morda, kurwa, zamknij ten ryj.
Dawaj, odegramy.
No.
Mordo, ale jedno ćwiczenie wystarczy.
Ale utkaj, kurwa, pizdę, człowieku, zamknij ten ryj.
No, także ja...
Jeszcze i dwie godziny idę robić jeszcze, kurwa, dipy w różnych kątach.
No.
Nie za mocno właśnie. Lekko tam.
Nie!
Tak Pogrywa.
Kurwa!
Lekko,
kurwa. Kurwa, to szmata.
Połowa czasu jak sobie.
Średnia kla- klasowa na egzaminie wyszła jeden przecinek siedemdziesiąt siedem. Spośród uczniów oprócz Adama było siedemnaście jedynek, siedem dwójek, dwie trójki, dwie czwórki, jedna piątka. Jaką ocenę dostał Adam? <laughs> siedemnaście osób i średnia jeden przecinek siedemdziesiąt siedem. No, to co, kończymy odcinek?
To nie jest.
Nie.
Jakiś mieszaniec mi się kojarzy.
No właśnie ci powiedział, że nie.
Takie, gdzie, jak na podwórku na wsi zawsze ro, rośnie drzewo i jest takie jabłko, takie brudne jakby. Czyli zielone.
Ja nie miałem brudnych jabłek.
Mi się kojarzy, że czerwone jab...
Kolor brudny. Brudny taki wiesz.
Jaki ty mówisz?
Brudny wojskowy mi się kojarzy coś takiego.
Moro, kurwa.
Nie no, dla mnie to są... I co? dziesiątego grudnia Bomba kontra Muran. Pay-per-view macie tutaj.
Kibicujemy. Chcemy, żebyś nas na pewno zaskoczył, zrobił show.
To na pewno, tym razem kurwa nie idę spać od razu, nie? <laughs> Tym razem przynajmniej będę miał trzy szanse. <laughs> Trzy razy. A podnosić się, podnoszę się od razu, więc...
No fajnie, fajnie by było zobaczyć jakoś twoją walkę, no.
No fajnie by było, kurwa, powiem ci tak, sam bym ją obejrzał, nie?
No. Coś
<laughs> Taką, wiesz, nagraną fajnie, a nie to tylko jakiś tam z amatorskich zawodów, wiesz. Fajnie bym taką właśnie w telewizji, kurwa, człowiek już dwa razy wyszedł, a nie ma co oglądać, nie? Nawet, wiesz, nawet przegrany nie mam sobie co oglądać.
Ja myślę, że-
Szczerze nie obejrzałem żadnej walki, to, bo tam nie było co oglądać, nie? W tych moich walkach, absurd, absurd, nie?
Ja myślę, że po prostu możesz czuć się jakby nie, jakbyś nie miał jeszcze walki.
Freak fight.
Nie, no i powiem ci tak, czuję się jako tako, po japońsku, nie?
Lecisz teraz.
Bomba, ale przecież ty jeszcze nie walczyłeś.
No.
<laughs> Więc, więc czysta głowa wchodzisz i robisz robotę.
No tak, i mniej więcej tak się czuję.
No.
Link w opisie.
Jednorazowy widok w życiu, jak kometa Halleya, kurwa. Polska kometa Halleya, człowiek.
Ale to moja technika ze wczoraj.
No.
No,
Jeszcze, że on po owcy zrobił to, nie?
wynalazek.
Że to owca wymyślił.
Patrzcie teraz, jak się lepi. O yeah!
Ile prób?
Chociaż mogło być lepiej trochę.
Nie no, jest git.
Plecy macie.
Plecy!
Aj, kur, nie no, za dużo się działo już.
Yy, saker, saker, pomóż mi. Tutaj.
Typ jedzie.
Jadę, jadę z nim.
Ach.
Aj, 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 aj. Ale szóste miejsce, no.
Tu dobrze?
Będzie dyplom?
Mateusz Wojanowski dwa. Udajesz robota.
To, to dobre, weź jeszcze raz, kurwa.
Kurwa, boję się, boję się, że to był najlepszy TikTok.
To był najlepszy TikTok.
Że on, że on wygrywa, kurwa.
Taśma chudy. Jak nie, to jestem kurwą jebaną.
Kurwą jebaną.
O kurwa.
Taśma tłusty.
Ale dzisiaj mam taki dzień, Pewnie będę, kurwa.
Taśma tłusty. Taśma tłusty, sto procent. Saker, jesteś jebaną kurwą.
sto procent, No, nawet nie czytaj wyników, tylko już punkty zapisz i, i przejdźmy dalej.
no.
Ale serio dzisiaj jestem tą kurwą.
Taśma tłusty, bez taśmy chudy.
No i git. To jestem kurwą jebaną. Tak miało być.
Daj słowo honoru, bez krzyżowań, że nie wpływ, że nie chciałem sushi zamawiać i nie prosiłem cię. Dasz słowo honoru, tak? Do, ale do widzów, o tak.
Słyszysz?
Żeby nie było krzyżowań.
O, o, nie chcę tego zrobić.
no Nie chcesz tego zrobić.
Nie no, tak było.
o, ale nie, ale nie, no, nie domknęła!
No to weź Tak, nie domyka.
Na prawą było w ogóle.
Domknęłaś.
Ale on prawie te pałeczki, on prawie pałeczki zjadł.
Nie, no tak było.
On prawie pałeczki zjadł, jak oglądał mecz.
Tak było, tak
Nałog. Zamiast poczekać, aż Kaja go poczęstuje, to on jeszcze tak zrobił.
Kolejną kategorią będą raperzy.
Raperzy. Ale ja mogę ogólnie oszukiwać was. Bo wy nie będziecie ich znać.
Ale wiemy, że tego nie zrobisz.
To będziesz siebie też oszukiwał.
Dziesięć.
dziesięć po raz pierwszy. Mocno zaatakował. dziesięć po raz drugi.
Już tylko mógłbym podbić, żeby mnie przebił, żeby powiedział dwanaście. Ale może nie na minę.
dziesięć po raz trzeci, sprzedane.
Nie.
Nie czuję się mocno.
Dobra, stawiam.
Jak, jak się skupił ty.
No kurwa, bo trzeba.
Trzy, cztery.
trzy, dwa, jeden, start.
Quebo, Taco, Leroy, Isham, Vinnie Paz, yy, Esoteric, yy,
Coleman.
Insane Clown Posse, yy, <laughs> nie mów! Yy, dobra, dobra, chwila. Kurwa, jak się mózg wyłącza, ty. Nie wymienię znowu! Masakra, nie wymienię, nie zdążę, nie zdążę. Ja pierdolę.
Ale brak szacunku do widza, ty.
Ty no, słaby, słaby poziom sportowy dzisiaj.
Minus piętnaście.
Jay-Z, M Eminem, fifty Cent.
Nie, ale mi się jakoś wyłącza.
Timberland.
Nie wiem, o co chodzi, serio.
doktor Dre.
Przestaję myśleć nagle. Jeszcze jak ktoś coś mówi, to, to już w ogóle, nie? To już mi się totalnie zamyka łeb.
No.
Czyli masz minus dziesięć, czyli minus
Ty. Polskich youtuberów byś wymieniał, już byś ten.
Minus piętnaście.
Adrian Polak, Meduza.
No właśnie.
Ty znowu będziesz na dole samym? Już tak daleko byłeś, Michał. Nie, nie na skraju tu. L- ale tu mocno w pizdę. L- ale tu mocno w pizdę. Nie, koniec czasu.
Ja pierdolę! Jebać tą rywalizację! Trzeba to rozpierdolić!
Na spokojnie trzeba.
Malik?
Tak.
Ta, tu też na trzy scrolle max. No ale jakie, kurwa? No co ty, tak, kurwa?
No to jeszcze raz, czekaj. Trzeba jeszcze raz, jeden scroll.
No takie pełne scrolle.
Raz.
O.
Dwa.
No.
Już tak przeciągam.
Jakie pełne.
I na trzy patrz, kurwa.
Trzy. I to jest pełne.
<laughs> No i chuj.
Nie ma.
Myślę, że Robur myśli, że podglądałeś.
Jak?
Ma to w oczach.
Przysięgam,
Teraz nie.
Ale
przysięgam ci na słowo
Ale
wcześniej tak.
honoru, że nie podglądałem.
gale, galaretka?
Jeszcze jak miał tą puszkę, to wiesz.
Myślę, że widział. Więc sobie
Przysięgam ci, że nie podglądałem.
galaretki nie podglądałeś. Ale to nie jest...
Przysięgam ci, że nie... Tu, tutaj już to biceps, on już płacze. Już dawno ta adaptacja, co on miał osiągnąć.
No.
Możemy sobie wbić, że jest taki pasek, my wbijamy ten pasek, jak w San Andreas. Come back tomorrow.
Zanim zaczął bica robić, już miał pełny.
Come back to... Jeszcze do... A no, że już miał pełny, a teraz...
Już po tych złożonych.
A i to w San Andreas było, że to koniec na dziś, wróć kolejnego dnia było. Nie mogłeś dalej ćwiczyć.
No.
A tutaj jest tak, że ty możesz dalej.
A Kano wpisuje kody, nie?
No.
Stay at the gym trzydzieści osiem, nie? I robi kurwa jeszcze dwie godziny bica.
I, i robi dalej, nie?
Już tam, gdzie ja zajdę, tam, gdzie ja zajdę, już zostawiam. Nie ma żadnego spadania.
Dobra. Dobra, i lecimy dalej. Na środku mocno.
Kurwa.
Nie, nie. To <laughs> dźwięk przepięcia.
Ten moment. <laughs> Ten moment, no.
Kurwa. Ty no mocne w chuj.
Kurwa.
Mocne w chuj, no.
Prosto w, w nos.
Teraz, bo czuję trochę. Ale patrz, trafię. Czekaj, czekaj, ej!
Dobra.
Psz, moja teraz.
No ja kurwa.
Po pączku ja!
Ja po pączku.
Saker po pączku, a saker ten to ja po sakerze.
No ja kurwa, ja po pączku.
Nie, on był przede mną.
Tak?
No.
A, już nie trafi teraz.
O, już jest.
Ale na wysokości...
Dawaj, zajeb mu, zaklej mu Robur ten ryj, kurwa, którym się tak drze. Zaklej mu ryj śniegiem, kurwę.
Jakby zeskocz z tego. Zeskocz z tego. Ale nie. <laughs> Jeszcze zeskocz w prawo.
Ja.
Kurwa. Ostatnia próba.
Dobra.
Nie, dobra.
Dawaj jeszcze, kurwa!
Kurwa mać!
Dobra. Przedostatnia kategoria to stolice.
Cztery.
Cztery po raz pierwszy. Cztery stolice po raz drugi.
Niby łatwe, kurde, a ile było to pięć można, no. Niech będzie. To już ta pustka właśnie, że jak zacznie się wymieniać, to już kminie, że już popłynąłem, co nie?
Pięć po raz pierwszy. Pięć? Pięć po raz drugi. I pięć po raz trzeci sprzedane dla Roberta Orzechowskiego.
Dajmy Roburowi coś.
Dobra. Trzy.
Dobra, ustawiam czas.
Ja się zajebie w chuj. Ja pierdolę.
Pięć, tak?
Nie?
Dobra, jest piętnaście sekund. Czy jesteś gotowy?
No.
Trzy, dwa, jeden, start.
Niech będzie tak, niech będzie Warszawa, e, Praga, Wiedeń, Berlin. Mm. <laughs>
Trzy.
O kurwa. Zajebałem się, pustka, kurwa.
Dobra, kicha!
A dobra, to już... Lobem!
Uwaga, uwaga!
W ogóle lobem zajebał.
Naprawdę teraz będzie kicha.
O, prawie oczodu!
Ja, kurwa! <laughs> Oczodu poszedł w chuj!
Nie, to jest oczogór, nad okiem.
Oczogór.
Oczogór.
Dobra, to koniec. Outro song daj.
Zimno w łapy już.
O kurwa.
O kurwa, idealny koniec, ty. To koniec, widzowie.
To koniec, widzowie, na razie, widzimy się w kolejnym.
Dawaj. Dobra, trafiam, bo już mi paluchy odmarzają.
Chuja. Chuja trafiasz.
Nie, kurwa.
Jedziemy, kurwa.
Kometa Halleya polska, kurwa. Ty, kurwa, jakbym ci Robur powiedział w gimnazjum, że w wieku trzydziestu pięciu lat będziesz to gówno robił teraz.
Dlatego tak lubiłem rzucać śnieżkami, bo wiedziałem, że będę to robił, kurwa.
Możesz robić wykłady.
I grzał ręce w ciepłej wodzie, kurwa.
Zamiast do szkoły z konewką, kurwa, do parku, ty.